Z Ewangelii według świętego Mateusza. Piotr zbliżył się do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat wykroczy przeciwko mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy.
I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Te słowa modlitwy pańskiej powtarzamy codziennie. Powtarzamy kilka razy dziennie. Powtarzamy kilkaset razy w ciągu roku i pewnie kilkadziesiąt tysięcy razy w ciągu całego życia. I Bóg nas wysłuchuje, bo Bóg zawsze nam przebaczy. Dzisiaj Jezus wzywa nas do tego samego, abyśmy przebaczyli naszym winowajcom. I nie chodzi tylko o powiedzenie przepraszam. Jezus mówi, że mamy przebaczyć serce. Mamy tak przebaczyć, żeby w tym sercu nie zostało już żadne roszczenie, żadna pretensja, żadna żądza odwetu czy zemsty. Ale dopóki chcemy, tak jak ten sługa, kogoś udusić, dopóty nie ma mowy o przebaczeniu. Przebaczenie nie jest proste, bo potrafimy się głęboko ranić i często po ludzku rzecz biorąc te rany nie mają prawa się zagoić. Ale dla Boga nie ma nic niemożliwego. Dlatego prosząc Boga o miłosierdzie dla naszych grzechów, prośmy też o dar, o umiejętność przebaczania tym wszystkim, którzy wyrządzają nam krzywdę.